To ja, Charmander, na swojej śwince. I dzisiaj wam pokażę top 5, no, fajnych maszyn, które zabijają włamywaczy. Dobra, świnko na top numer 5. Świnko. No. Teraz sobie pojedziemy. Jaka wolna świnka, kurde, no. Szybciej pójdziemy tak normalnie. Cześć, koniu. Przepraszam. I sorry, muszę wziąć na chwilę tę. Tą. No wiecie, cięcie, bo kurde jakiś mob wszedł w moją pułapkę i ją zniszczył. Bo to jest TNT pułapka, więc zrobię cięcie. Złożę od nowa, znaczy naprawię pułapkę i już. No tam też ktoś rozwalił pułapkę, no co za ludzie, no. Dobra, już jestem, więc naprawiamy i lecimy do pierwszej pułapki. Na miejscu piątym jest TNT pod nogą. Tylko że ja nie będę testowcem. O, elytra. Tylko villagery będą testowane. Więc... O, tadam, tam jest TNT. Tadam! To jest numer 5, TNT pod nogą. Kolejnym jest... I czekajcie. Time set day, bo jest ciemno. Top 4 trafiony, zatopiony. Tada! Strzały są. Tada! Hi. I tak do skutku aż zginie. Kolejny. To, co eksplodowało, to TNT na głowie. Czyli to jest piston, tam jest TNT. Tu jest podłączone kablami. Tam jest TNT? Tak, jest. I proszę bardzo. Tada! Spada! I kogoś nawet nie widzi. Tada! Kolejne, trochę bolesne, to kowadło. Na numer drugi. Patrzcie. Tam są kowadła tu. Na przykład to można zasłonić czymś i na przykład nikt tego nie widzi. I chodzi villager. Stwórz się. Stwórz się, stwórz, stwórz. Tu, chodź. I... Tada! Trochę nie zginął. Oj. Nie to. Pokażę wam. O, o. Jak to może boleć. <laughs> I tak do skutku aż zginiemy.
Tada! Dobra. I teraz będzie ostatnie, które będzie chyba najbardziej bolesne. Jestem w ścianie. To jest tak, że no to nas wepnie w ścianę. Żebyśmy się nie wydostali, to dalej są takie podłożone boki. Patrzcie. O, o, widzicie? O, jedynie tak możemy zrobić, żeby się uwolnić. Tylko czasami to nie działa. O, teraz, o, teraz. Nie! Ale patrzcie! Tutaj, górny prawy róg. My oddychamy? Ty, pierwszy raz zauważyłem, że tam oddychamy w ścianie. Ja. Jakie super! Dawaj, uwolnij. No, to było 5, top 5. I teraz wam pokażę, jak to zbudować. Tego nie muszę pokazać, bo wiecie, jak to zbudować. TNT, piasek, półpłytka i już. Tu trzeba redstone. To jest niepotrzebnie położony. I pod tym na przykład mamy... Raczej, no mamy tu taki... Tak. No i to nadal działa. Na przykład obojętnie jaki blok, ale tu musi być redstone. Później ten łączący kabel, redstone, redstone, redstone i tutaj, i tutaj, i piston. Gdzie są strzały. I na przykład tu drzwi, to i tak działa jakoś. To wiadomo. I tu było dość kablem podłączone do półpłytki. Tu jedziemy, tak jedziemy, tak jedziemy, tak jedziemy. To jest nam niepotrzebne. Tak do góry, tu jedzie, tu jedzie, tu jedzie. I na piston i piston wyrzuca TNT i boom. Tego nie muszę wam przedstawiać, ponieważ to działa w taki sposób, że trzeba najpierw zniszczyć te drzwi, później zrobić tak, dać z powrotem drzwi, na tym postawić te pistony, raczej kowadło. Zaraz wam pokażę. Game mode 1. Zaraz wam pokażę. Tylko znajdę żelazne drzwiczki. Matko, gdzie to jest? No. Mamy tam otwarty piston, proszę bardzo. No i kowadła. Teraz game mode 0.
I tadam! A to było chyba też łatwe do zbudowania. Półpłytka, drzwi, taki redstone, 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 red, czerwony proszek możemy to nazwać. No i trzeba tak tu zrobić, później to wypnie, ale żeby to wepchało, to trzeba tu i tu! Czekajcie, nienawidzę deszczu. Ja. Ten, chociaż nic dziwnego, jest strasznie głośno, na przykład jak pokazano w filmie z mojej ucieczki z więzienia. Clear. Już. Dobra, dosyć, dosyć. Nie tak głośno. O, mamy tą półpłytkę. No i... Dobra, ale wiadomo, jak to działa. To wpycha nas i proszę bardzo. A teraz pora na wielki, wielki finał. Żeby to wszystko razem rozwalić. He, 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 he. A to trzeba jaką komendę tu wpisać? No wiadomo. He. I raz, dwa, trzy, cztery. Później wpiszemy obojętnie jaką liczbę. Ja chyba wpiszę 50. Później znowu 50. I znowu 50. I nazwa czego może być? Ehe. Ale to będzie Koniu. Co się stało? Przecież wpisałem komendę. O co chodzi? 50 na 50 na 50 i TNT. O teraz, teraz, teraz. Czekajcie, coś się zawiesiło. Jeden. Oj, to jest całe 50 na 50. Jo. Okej. No to jak ma być wielki finał. Oby nam nie zlagowało. Game mode 0. I pora na wielki finał. Odcinka top 5 pułapek. Ore, to już mi zaczyna lagować tyle TNT. Tam była chyba półpłytka, no jest. No to pora na wielki finał. Idziemy, idziemy, idziemy. Allah Akbar!
Orety! Respawn. Respawn. Orety. No to nasz wielki finał się zakończył zawieszeniem gry. Orety. Dobra, chyba skończymy. Bo to będzie trwało w nieskończoność. Dobra, kończymy. Do widzę, o, widzicie, co się stało? Aż mi zlagowało. Tak, zamknij. Łorety. Dobra, widzicie moje inne gry. Spoko. Dawać. Okej. Ładuje się. Sprawdźmy, czy to wszystko eksplodowało, czy już nie. Aha, okej. Nic się nie stało. Widzicie? Czasami tak, że coś wszystko zapomina i do widzenia jest z tym. Żyję! Żyję, żyję! Wszystko tyle samo, co mi w ucieczce z tej więzienia. Dobra, przetestujmy na sobie te wszystkie pułapki. Będzie całkiem ciekawie. Też parę. Au! Już parę razy na siebie testowałem. Łorety. Tu się co stało? Ciekawe, co tu się stało. Strasznie pozapominało wszystko. Moje kowadła. Dobra, wielki finałowy był, więc do widzenia. Patrzcie, jak w ścianie wymachuje rękami. Jo, jakie widoki fajne. Więc to było na tyle. Pa, pa.